Wczoraj zostało uruchomione nowe wydarzenie o nazwie Rytuał Dziewiątki, dotyczące lochów, a wraz z nim nowy tytuł Wieczny. A więc w ciągu najbliższych tygodni będziemy mieli kilka przewodników, aby zdobyć ten tytuł. Po pierwsze, w każdym lochu wydarzenia znajdują się dwa przedmioty kolekcjonerskie, których znalezienie jest potrzebne do ukończenia triumfu tytułu Wieczny. W tym tygodniu jest to iglica obserwatorki. Pokażę Ci, gdzie są dwa przedmioty kolekcjonerskie w tym lochu. Zdobyć je można na dowolnym poziomie trudności. Pierwszy przedmiot znajduje się na etapie skakania. Nasz przedmiot jest na wprost na górnym balkonie, a więc dostajemy się do tego miejsca, do balkonu przed windą prowadzącą do kolejnej części lochu. Na samym końcu tego balkonu znajduje się złoty engram, którego zabieramy. Zobaczmy dokładnie drogę. Drugi przedmiot do zebrania znajduje się tuż przed ostatnim bossem. Zanim zeskoczymy do bossa, po drodze jest mała półka. Schowany pomiędzy kilkoma pudełkami drugi złoty engram.
Umysł Weksów kieruje moc do reaktora.
Gdy już zbierzemy aktualnie dostępne dwa złote engramy w przestrzeni społecznej Rytuał Dziewiątki, po odwróceniu się nad nami będą pływające engramy, a gdy wejdziemy w nimi w interakcję, dostaniemy fajne małe scenki przerywnikowe dotyczące dziewiątki. Zobaczymy się ponownie, gdy tylko uzyskamy dostęp do Duchy z Głębi z kolejnymi dwoma przedmiotami kolekcjonerskimi. Do zobaczenia!